To let it engage.
Nie oznacza to, że mamy całkowicie zmieniać swoje zachowanie i poglądy, ale staramy się oswoić z nowymi informacjami.
Doesn't mean we have to embrace it, put our arms around it, but let's at least interact because people around us have a lot to tell us.
Pamiętajmy, że ludzie wokół nas mają nam wiele do powiedzenia, a słuchanie innych jest czasami najlepszym sposobem na rozwój.
And listening to others sometimes is the best way to grow.
Mamy powszechne uzależnienie,
Have a universal addiction. It's the addiction to being right.
którym jest posiadanie racji.
And I come from a tribe, religiously speaking, where being right was more important than loving.
Pochodzę z miejsca, gdzie posiadanie racji było znacznie ważniejsze niż miłość.
And don't laugh at us. I mean, everybody does this.
Każdy z nas jest uzależniony na tym punkcie.
I do.
Ja też jestem.
So admit, you're an addict. I'm an addict. Hi, my name is Paul.
Cześć, nazywam się Paul i jestem uzależniony od posiadania racji.
I'm addicted to being right. Yes, a lot of us are like that. How many times have you been in a situation where you've heard that somebody said something and you won't even engage in a conversation to see if it's actually true?
Ile razy byłeś w sytuacji, gdzie usłyszałeś, jak ktoś mówi coś, jednak nie zaangażowałeś się w rozmowę, by zobaczyć, czy przekazywana informacja jest prawdziwa?
We would rather be angry and believe we're right than take the risk of a conversation that might change our minds.
Wolimy wierzyć w to, że mamy rację, niż podjąć ryzyko rozmowy, która może zmienić nasze myślenie.
It's craziness, but we do it all the time.
To chore, ale ciągle tak robimy.
It's part of the human dilemma, and we need to find a different way to relate to one another.
Musimy znaleźć inny sposób, aby mieć ze sobą kontakt.
My first protesters, and I've had some protesters about the shack, but my first major protesters were in Orlando, and not at Disneyland.
Z pierwszym protestem dotyczącym chaty spotkałem się w Orlando.
But I was speaking to like 2,000 people, and I get to the venue, and there's these protesters, and they've got their signs and the banners out.
Przemawiałem do 2000 ludzi, a kiedy moja przemowa dobiegła końca, wyszedłem przed budynek, gdzie zobaczyłem tłum protestujących ludzi z banerami.
I'm thinking, what is this? Like an anti-abortion rally or something?
Myślałem, że to jakiś protest przeciwko aborcji.
And I go like, what's the deal?
Jednak kiedy spytałem organizatorów, o co chodzi, okazało się, że chodzi o mnie.
And one of the guys said, no, Paul, they're here because of you. I said, I've got protesters? They said, yeah, they're protesting you. I went, are you kidding?
Nie dowierzałem w to, co widziałem.
A couple of years ago, I was cleaning toilets and shipping out soldering tips and being a hotel night clerk, and I've got protesters?
Jeszcze kilka lat temu sprzątałem toalety i byłem recepcjonistą w hotelu, a nagle miałem ludzi protestujących przeciwko mnie.
Like, how cool is this? So it's Orlando, and it's like 90 degrees out and 100% <laughs> humidity, and these guys are working themselves up into a sweat.
W tym dniu w Orlando było ponad 30 stopni, a ci ludzie wyglądali na naprawdę zmęczonych i spragnionych.
So there was this big case of water inside the door, and I said, can I have these?
Widziałem, że w budynku był wielki pojemnik z butelkami wody, więc spytałem, czy mogę go wziąć.
They said, yeah. So I took them out and I start handing bottles of water to these guys because I'm kind of the reason that they're sweating so bad.
Za zgodą organizatorów zacząłem rozdawać protestującym wodę, bo w końcu byłem powodem ich zmęczenia.
And they take the water and they're drinking it. And one of the guys finally leans over to me and he says, so do you work here?
Pewien mężczyzna podszedł do mnie, pytając, czy pracuję w tym budynku.
<laughs> And I said, no.
Kiedy odpowiedziałem nie, kontynuował swoje pytania.
He said, then why are you doing this, handing out water?
Dlaczego więc dajesz nam wodę?
I said, I wrote the book you're mad about.
Bo napisałem książkę, z powodu której tutaj jesteście, odpowiedziałem.
What? So they all gathered around and we have this 15-minute conversation.
Nagle otoczył mnie tłum ludzi, z którym odbyłem 15-minutową rozmowę, podczas której odkryłem, że nikt z tych ludzi nie przeczytał mojej książki.
And I come to find out not one of the guys had actually read the book. That's not an uncommon experience.
To akurat zdarza się całkiem często.
Those are my people. So you be careful how you talk about them. <laughs> But none of them had read it. A couple of the guys said, we'll read it.
Parę osób powiedziało, że nadrobi zaległości.
You know what? It's totally okay. I invited them in, and they said no.
Chciałem ich zaprosić do środka, ale odmówili.
And as soon as I walk away, they're back on the bullhorns.
Zmierzając do budynku, znowu usłyszałem okrzyki przez megafon.
This violates the principles of God.
To narusza Boże zasady.
This is contrary to the word of God.
Ta książka jest niezgodna ze Słowem Bożym.
And I just had to laugh. This is us as human beings addicted to being right.
Tak właśnie zachowują się ludzie uzależnieni od posiadania racji.
So what is teachability? Teachability is allowing what is being communicated to challenge what we assume to be true already, to let it come in and let it speak to us, to let it engage.
Umiejętność uczenia się to proces, w którym nabywamy nowe informacje i doświadczenia, dzięki którym modyfikowane są dawne zachowania i informacje.
It doesn't mean we have to embrace it, put our arms around it, but let's at least interact with it, because people around us have a lot to tell us, and listening to others sometimes the best way to grow.
Nie oznacza to, że mamy całkowicie zmieniać swoje zachowanie i poglądy, ale staramy się oswoić z nowymi informacjami. Pamiętajmy, że ludzie wokół nas mają nam wiele do powiedzenia, a słuchanie innych jest czasami najlepszym sposobem na rozwój.
The overwhelming percentage of my emails, my messages, my conversations with people have been overwhelmingly positive.
Znaczna większość moich e-maili czy rozmów z ludźmi miała pozytywny wydźwięk.
People have written me and talked to me about the impact of the shack.
Zazwyczaj ludzie informowali mnie o pozytywnym wpływie, jaki wywarła na nich książka.
Now, there are a few who've had a problem, and they're usually my people, people from my traditional background.
Jednak jest też grupa ludzi, którzy mają z nią problem. Są to ludzie z mojego kręgu.
They are concerned, and a lot of them admittedly haven't read the book and are still upset about it, but they're concerned about issues that need to be talked through.
Choć połowa z nich nie przeczytała książki, to jednak i tak są nią zmartwieni. Są zaniepokojeni kwestiami, które należy poruszyć, co całkowicie rozumiem.
And I understand that because I come from that world. I know what bothers them.
Wiem, co może ich dręczyć.
I know why some of these ideas and concepts have set them off a little.
Wiem, jakie kwestie mogą być dla nich niejasne.
They've heard about it if they haven't read it themselves.
Jeśli nie czytali książki, to z pewnością słyszeli o tych aspektach.
I want to talk to you about a page that got me into a little hot water.
Chciałbym mówić o stronie, która często wywołuje odmienne reakcje.
Usually it's 184 in most of the editions.
W większości wydań jest to strona 201.
Mackenzie is talking to Jesus, and Jesus said, you know, Mackenzie, I didn't come to make people Christians.
Mackenzie, rozmawiając z Jezusem, słyszy: Nie przyszedłem, aby czynić ludzi chrześcijanami.
I'm not one.
Ja nim nie jestem.
And that surprises a lot of people, even though if you think about it, it's absolutely true.
To jest zaskakująca kwestia dla wielu ludzi, choć jeśli pomyśli się o tym, to taka jest prawda.
Jesus has never been a Christian.
Jezus nigdy nie był chrześcijaninem.
It's not like, after he ascended, he went, oh my goodness, I could have become a Christian. He's a Jew.
Jezus był Żydem.
And he comes from the Jewish tradition. God the Father's never been a Christian, and the Holy Spirit's also not a Christian.
Ani Bóg Ojciec, ani Duch Święty nigdy nie byli chrześcijanami.
The term Christian was actually a pejorative term.
Zwrot chrześcijanin był pejoratywnym określeniem.
It was negative that was applied to this little cult of the Jesus Way people.
Miało ono negatywny wydźwięk, który odnosił się do ludzi idących za Jezusem.
And I have no problem identifying myself as a Christian, but when somebody asks me if I am one, I usually say, would you tell me what you think one is, and I'll tell you if I'm one of those.
Nie mam problemu z tym, aby nazywać siebie chrześcijaninem, ale gdy ktoś mnie pyta, czy nim jestem, zazwyczaj odpowiadam: powiedz mi, kim według ciebie jest chrześcijanin, a wtedy stwierdzę, czy nim jestem.
If you remember, Jesus had a little bit of a struggle with religious people, actually a big struggle.
Może pamiętacie, że Jezus nie miał łatwo z religijnymi ludźmi.
It seemed like religious people had the furthest to go. They were entrenched in their ideology or their philosophy.
Byli oni głęboko zakorzenieni w swoją teologię i często wspierali systemy polityczne.
They tended to support the political systems of the day rather than be a Voice. Jesus did not come to start a new religion called Christianity.
Jezus nie przyszedł, by zapoczątkować nową religię zwaną chrześcijaństwem.
Jesus came to show us in the flesh what it's like to be fully human and fully alive.
Jezus przyszedł, aby pokazać nam, jak być w pełni człowiekiem.
There's another little statement further down that chapter.
W tym samym rozdziale jest inny, kontrowersyjny fragment.
Jesus is about to go into the workshop and Matt catches him and he asks this question.
Jezus, zmierzając do szopy, został spytany przez Maka:
So does that mean that all roads lead to Papa?
czy to znaczy, że wszystkie drogi prowadzą do ciebie?
Do all roads, all thought, all imaginations lead to relationship with God?
Czy wszystko prowadzi do relacji z Bogiem?
Jesus laughs and he says, no.
Jezus odparł z uśmiechem: nie, nie wszystkie.
He says, most roads don't lead anywhere, but I will go down any road to find you.
Większość prowadzi donikąd. Ale to znaczy jedynie, że ja przebędę każdą drogę, żeby ciebie znaleźć.
And that to me is one of those beautiful statements that emerged, something that I wrote that I didn't know would have the kind of impact it has.
Dla mnie to jest piękne stwierdzenie, które wywarło wpływ na ludzi, o jakim nie miałem pojęcia.
But it's the truth.
Taka jest prawda.
There is no road that you're on, religious or non-religious, addiction, despairing, productive, artistic.
Nie ma drogi, na której jesteś, religijnej czy niereligijnej, uzależnienia, rozpaczy czy artystycznej, którą Bóg nie pójdzie, aby ciebie znaleźć.
There is no road that you're on that God will not go down to find you. But as a result of that one, I got accused of the word universalism.
Jednak z powodu tego stwierdzenia zostałem oskarżony o uniwersalizm.
And a lot of times people would rather put you into a category and then sort of assassinate the category.
Ludzie często lubią nas szufladkować i przypisywać do pewnych kategorii.
Unfortunately, religious people like my people have done that for a long time. There is nothing outside of God.
Jednak nie ma niczego poza Bogiem.
A lot of times we have this imagination that creation is sort of spun out there into the space outside of God.
Wielokrotnie mamy wyobrażenie, że stworzenie jest wyrzucone w kosmos, gdzie nie ma Boga.
There is no space outside of God.
Ale nie ma miejsca, w którym nie ma Boga.
Even outer space is inside of God. Anything outside of God would be non-being.
Bez Boga nic nie mogłoby istnieć.
Not only that, but the New Testament is very specific.
Nowy Testament wyraża się jasno w tej kwestii.
Not only was creation created in God, but specifically in Christ.
Czytamy, że stworzenie zostało stworzone nie tylko w Bogu, ale konkretniej w Chrystusie.
John 1:3, not anything that has come into being has come into being apart from him, referring to Jesus.
W Ewangelii Jana, rozdział 1, werset 3 czytamy w odniesieniu do Jezusa, że nic, co zostało stworzone, nie zaistniało bez Niego.
Look at the other writings of Paul.
Kiedy spojrzymy na listy Pawła, zobaczymy, że wszystko jest przez Niego, dla Niego i w Nim.
Everything is by, for, through, and in him. It's sustained in him. So right from the get-go, let's make this declaration.
Można to podsumować, mówiąc, że każdy człowiek jest w Chrystusie,
Every single human being is in Christ because creation is in Christ.
ponieważ wszelkie stworzenie jest w Chrystusie.
Read John 14:20.
Przeczytajcie 14 rozdział Ewangelii Jana, werset 20, a zobaczycie, jak Jezus o tym mówi.
Jesus says that in a very definitive way. So, do all roads lead to God?
Zatem, czy wszystkie drogi prowadzą do Boga?
No.
Nie.
But let me tell you that even other faith traditions or non-faith traditions, people who don't have any sense of relationship with God, the Holy Spirit is still active.
Jednak pozwólcie, że powiem wam, że Duch Święty działa nie tylko wśród ludzi wierzących, ale też wśród ludzi, którzy nie mają żadnej relacji z Bogiem.
They have the ability to see things about our humanity that can only be the unveiling of their eyes by the Holy Spirit.
Ci ludzie mają zdolność, by patrzeć na inne osoby w zupełnie nowy sposób, dzięki Duchowi Świętemu, który działa niezależnie od murów, jakie wznieśliśmy.
The Holy Spirit is active regardless of the walls that we set up. We're the ones that build institutions.
To my budujemy instytucje, nie Bóg.
God does not. So if universalism means, does every road lead to God, everything is the same,
Zatem jeśli uniwersalizm oznacza, że wszystkie drogi prowadzą do Boga, to odpowiedź brzmi: nie, nie jestem uniwersalistą.
relativism, no, I'm not a universalist. Here's a tricky one.
Czas na podchwytliwe pytanie.
Is everyone saved?
Czy wszyscy są zbawieni?
If universalism asks the question, in what Jesus has accomplished, is everyone saved?
Jeśli uniwersalizm zadaje pytanie, czy w dziele Jezusa wszyscy są zbawieni,
Or is only a few people saved?
czy tylko niektórzy, czyli ci, których Bóg wybrał przed stworzeniem świata?
Only the ones that God chose from before the foundation of the world. That he chose some for destruction and some for new heavens and new earth. I categorically believe, along with very good company all the way back to the early church fathers, everyone is included in what Jesus did.
Odpowiadam, że każdy jest uwzględniony w dziele Jezusa.
What we brought to the table was to kill him.
To nasze grzechy Go zabiły.
That's our contribution.
Taki jest nasz wkład.
God in the hands of angry sinners.
Bóg znalazł się w rękach grzeszników, ale każdy jest uwzględniony w Jego dziele.
But everybody got included. That is the good news.
To jest dobra nowina.
You got included. A lot of times we try to make theology into a transaction, a form of magic.
Często zamieniamy teologię w transakcję, w rodzaj magii.
We even came up with an incantation called the sinner's prayer.
Nawet stworzyliśmy zaklęcie.
If you say this thing, and it's not in the Bible, but if you say this, then you get to move from here to there.
Jeśli powiesz właściwe słowa, to przejdziesz z jednego miejsca do drugiego.
Salvation, not only in time prior to creation, was accomplished in Jesus, but in time was accomplished for every single human being.
Zbawienie jest dostępne i każdy może go dostąpić.
For Christ reconciled the world to himself, and God the Father was in him, not counting their sins against them.
Chrystus pojednał ze sobą świat, nie licząc naszych grzechów przeciwko nam.
How about Timothy?
A co z Tymoteuszem?
Here is a statement that is true and worthy of full acceptance, that Jesus Christ is the Savior of all mankind, especially believers.
Warto przyjąć prawdziwe stwierdzenie mówiące, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem wszystkich ludzi.
But we have to participate in the outworking of what Jesus has accomplished, because God has a high view of humanity.
Warunkiem jest udział w dziele Jezusa.
My choices matter.
Zatem musimy dokonać wyboru.
So potentially, even though what Jesus has fully accomplished is sure for Me as a human being, I can reject it, potentially forever.
To, co Jezus uczynił na krzyżu, jest dla mnie dostępne. Ale mam prawo to odrzucić.
So if you define universalism as the doctrine that everyone ultimately will be fully restored back to God, I'm not a universalist.
Jeśli określi się uniwersalizm jako doktrynę, w której ostatecznie wszyscy będziemy zbawieni, to nie jestem uniwersalistą.
Now, don't get me wrong.
Nie zrozumcie mnie źle.
I hope that that is true.
Nie jestem ani uniwersalistą, ani deterministą.
I lean as far into that as possible without becoming a determinist. A determinist is someone who believes that you don't really have a choice.
A deterministą jest osoba wierząca w to, że nie masz wyboru.
And there's a lot of theology that is deterministic.
Istnieje wiele takich deterministycznych teologii.
And if we make a doctrine out of this, I think we lose this sense of respect for the human being to make a choice.
Taka doktryna odbiera nam możliwość wyboru.
I also don't think that we'll ever be separated from God or that God will any time stop pursuing us.
Nie zgadzam się z nią i nie uważam, że będziemy oddzieleni od Boga w ten sposób.
Universalism, universal salvation, I'm in.
Uniwersalizm. Powszechnie dostępne zbawienie? Wchodzę w to.
Universal reconciliation as a doctrine, I'm not there.
Powszechne pojednanie bez mojej decyzji jako doktryna? W to nie wchodzę.
But here's my question for you.
Jednak mam do was pytanie.
If God, in God's wisdom prior to the creation of the universe, knowing that we would bring to the table the cross and that God would climb onto it and submit to our darkness, if God knows this, and God knows how to win every single human being ever conceived fully back to face-to-face relationship, regardless if it takes ages of judgment, would you be opposed to it?
Czy przeciwstawilibyście się doktrynie mówiącej, że Bóg w swojej mądrości wiedział, że przez nas Jezus będzie musiał umrzeć na krzyżu i że wiedział, jak zdobyć z powrotem każdego człowieka do osobistej relacji?
See, I used to be opposed to it because I thought I was better than somebody.
Ja się temu przeciwstawiałem, bo myślałem, że jestem lepszy od innych.
And there were people that I knew that I didn't want to make it. I'm not there anymore.
Ale już tak nie myślę.
I hope that God, in God's wisdom, from the foundation of the world, knew how to win without any coercion every single human being back face to face with the Father, Son, and Holy Spirit.
Mam nadzieję, że Bóg w swojej mądrości wiedział już od stworzenia świata, jak bez przymusu zdobyć z powrotem każdego człowieka do relacji z Ojcem, Synem i Duchem Świętym.
Meanwhile, we create institutions.
W międzyczasie my stworzyliśmy instytucje.
Every institution that exists on the planet, human beings have created.
To człowiek stworzył każdą istniejącą instytucję na Ziemi.
We created religious institutions. Institutions are a way for us to embody our intention and desire.
Instytucje są ucieleśnieniem naszych intencji i pragnień.
And it has good impacts and it has evil impacts.
Ma to dobry i zły wpływ.
But God does not originate institutions.
Jednak to nie Bóg zapoczątkował instytucje.
God is about relationship.
Dla Boga liczy się relacja.
But what about the institution of marriage?
A co z instytucją małżeństwa?
Marriage isn't an institution.
Małżeństwo nie jest instytucją, ale relacją.
It's a relationship. But a lot of times, the institution that we create becomes more significant and important than the people whom God loves.
Jednak wielokrotnie instytucje, które tworzymy, stają się ważniejsze niż ludzie, których Bóg kocha.
And so institutions begin to control and dominate.
Dlatego instytucje zaczynają dominować w naszym świecie.
What about politics?
A co z polityką?
God didn't originate politics.
Bóg nie zapoczątkował polityki.
You know who did?
Wiecie, kto to zrobił?
Cain.
Kain.
Read your Old Testament.
Przeczytajcie Stary Testament.
Read the Hebrew Scriptures. Cain built the first city in absolute antagonistic rebellion against God.
To Kain stworzył system kontroli, gdzie ludzie dominowali nad innymi ludźmi, aby zdobyć to, czego chcieli, sprzeciwiając się Bogu.
And he began a system of control where people would dominate other people in order to get what they wanted in opposition to God. This is why the kingdom of God is automatically in conflict with political systems, with religious systems, with economic systems, with all the human institutions that we bring to the table, none of which are eternal in nature.
To dlatego polityka i inne ludzkie instytucje tak bardzo nie zgadzają się z Królestwem Bożym. Systemy instytucjonalne nie będą trwały wiecznie.
Institutional systems have less life than rocks. You take people out of them and they do not even crumble to dust.
Ale nawet jeśli wyciągniesz z nich ludzi, to one nie legną w gruzach, bo są jedynie wyobrażeniem kontroli.
They are just imaginations of control. And we get to be a part of this incredible community of people who are learning to agree with God about the truth of who we are.
Jesteśmy wspaniałą społecznością ludzi, która uczy się zgadzać z Bogiem na temat tego, kim jesteśmy.
We can love without condition, without agenda.
Możemy kochać bez żadnych wymogów.
We don't have to try to convert anybody.
Nie musimy starać się nikogo nawrócić.
We get to tell people the good news that they were included in Jesus, have always been included.
Musimy tylko mówić ludziom dobrą nowinę, że zostali uwzględnieni w dziele Jezusa.
We just lost the plot.
Jednak zgubiliśmy się w naszym myśleniu.
We, in our darkened mind, turned our face away and created institutions and systems, and God climbs into them.
Odwróciliśmy się od Boga, tworząc instytucje i systemy, w które Bóg wchodzi, by być z nami.
One of those lines that I think I got directly from the Holy Spirit is this.
Jest jedno zdanie, które sądzę, że napisałem dzięki Duchowi Świętemu. A brzmi ono tak.
The only time you'll find God in a box is because God wants to be where we are.
Jedynym powodem, dla którego znajdziesz Boga w pudełku, jest to, że Bóg chce być tam, gdzie my.
That is beautiful to me. That helps me deal with the fact that we are in systems.
To pomaga mi radzić sobie z faktem, że żyjemy w systemach, których nie możemy uniknąć.
You can't avoid them. We have a whole world proliferated with systems, religious, economic, social, educational, whatever.
Żyjemy w świecie, który jest wypełniony systemami religijnymi, ekonomicznymi, społecznymi, edukacyjnymi.
The question is, how do we be in them?
Pytanie brzmi, jacy w nich będziemy?
Because God has joined us in them.
Bo Bóg dołączył w nich do nas.
How do we be in them and not of them? And that's why we need to hear the voice of the Holy Spirit.
Dlatego musimy słyszeć głos Ducha Świętego.
We need to hear the now speaking Word of God every single day, teaching us creatively how to love inside this world and the constructs that we as human beings have created.
Każdego dnia musimy słyszeć Słowo Boże do nas, które będzie uczyło nas, jak kochać w tym świecie.
We are getting free to what?
Po co dano nam wolność?
Not to hurt anyone, not to judge anyone, but to love.
Nie po to, aby kogoś ranić czy oceniać, ale aby kochać.
That's participation. This is good news.
To jest dobra nowina.